Carry me, team, carry me.
No, you carry, please.
Yeah, I will carry. I'll carry my weight. Hopefully.
Ty, ja tu zagram, się schowam za palącą, wiesz?
Good job on pistol. Oh, you go.
Chowaj się jak chcesz.
Dead mid. Wypierdalaj, leszczu.
Mogą ale wyjść, uważaj.
One B, two B, B,
B,
B, B, B.
B, rotate B. Balcony, two, one more, down, down, down.
Windows, nice shots, Regali, let's go.
Nice shots.
Pirate Swap to najlepsze miejsce, aby w kilka chwil wymienić swoje skiny do C S dwa. Na start czeka na Ciebie aż trzydzieści dolarów bonusu przy pierwszych trzech wymianach. Jest to idealna okazja, aby zdobyć wymarzone przedmioty bez wydawania własnej kasy. Serwis wyróżnia się przejrzystym i intuicyjnym interfejsem oraz ogromnym wyborem skinów, więc wymiana jest szybka, prosta i w stu procentach bezpieczna. Aby odebrać bonus, wystarczy wpisać kod biznesmen, zaznaczyć interesujące Cię skiny i gotowe. Brakuje Ci środków? Skorzystaj z opcji doładuj saldo. Wybierz kwotę i jedną z wielu metod płatności: Blik, PayPal, PaySafeCard czy kryptowaluty. Co najlepsze, z kodem biznesmen otrzymasz dodatkowe trzydzieści pięć procent do depozytu, dzięki czemu Twoje zakupy są znacznie tańsze. To jeszcze nie wszystko. Na Pirate Swap czekają na Ciebie giveawaye i zadania, które pozwolą zgarnąć darmową gotówkę. Kliknij link w opisie i odbierz swoje bonusy już teraz.
Ustawić.
So I might die pretty quick.
Jest ding don ramp. Kurwa.
One top mid, fifty.
N Apps.
Dead B is alone.
Under czysto.
Default now, default, default.
Upsy. One ups.
Two ramp now and apps.
Okay, I'll leave B then. Yeah.
No, just stay B, bro.
Taka rundka do przejebania idealna.
Jeszcze rampa. I rampa.
Just watch B, bro.
Jak jakimś chujem się
rampa, rampa.
No kurwa, nie wierzycie mi no.
Ale kurwa, przecież mógł pójść gdzieś, nie? Okej, ja idę do kona. Ja go kona.
Top mid, mid, top, top, top.
Dead B. Kurwa, ale kiera jebana.
Dead. One more mid, one more mid.
Window, window! Okno uważaj!
Upsy, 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 ups.
They saw me too, I'm dead.
Mam dżunglę. Nie wiem, czy C T już nie przeszedł.
One con, one A.
Short, taken. Short one.
Outside now. Idę C T.
Może pałac. Pałac jeden. Pałac, dwóch rampa. Out ramp and palace.
Sandwich. Sandwich przebiegają.
One more. No co ja mam zrobić? Kurwa, nie ma żadnego kontaktu!
Upsy, ramp, ups and two ramp.
Spalili mi dżunglę ogólnie.
Top. Ramp and... Rampa i triple. Rampa W P.
Co ta W P tam?
Tak. Rampa, rampa, rampa.
Prawo?
Prawo jest, ta, ta, przeszedł do prawej za motorem. Patrzę, patrzę. No gala już jest, no nie wierzę w to.
Jeszcze jeden pod konem. No idę tego smoka
One more rampa.
Sandwich, sandwich ci tupnął.
Chuj wie gdzie on.
A W P las, A W P las. Nice. Tam wezmę ci A W P. Chcesz drugą?
Weź, weź. Proszę, środek.
Ja zostaję z tą.
Dobra.
I'm nothing on.
Smokuję rampę.
Nie, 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 nie smokuj. Patrz tą rampę.
Three, three short pushing.
Weź patrz galę, patrz galę może.
Leder już, leder, leder.
No, smoka mi dali.
Leder kurwa.
One more short. One more short, guys, tu.
Two short, two short, one low H P, one ten H P.
Ja idę od gali.
Idź sobie gdzie chcesz.
Nie. czternaście H P, poczuty kurwa.
Fajnie. Short again maybe.
Short, yeah.
I pushed B.
Dink short.
Can it be jungle? Oh.
One is close con.
One more con.
I'm with you, I'm gonna peek, bro. Yeah. Oh.
One is close con.
One more con.
I'm with you, I'm gonna peek, bro. I'm gonna push.
Still con.
One H P, one H P, safe
dziesięć, dwadzieścia H P ma.
No, trzydzieści na taki daleko.
Uh, oh, I don't fucking, uh,
Pod konem, under con.
Short, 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 short again. Half short.
I'm gonna play Edward. You can hide as well.
A P ten H P! dziesięć H P ma, zraszuj go. On jest rampa, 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 rampa.
Okej.
Kitchen.
Kurwa, ten jakiś spray zajebał.
M K masz gdzieś tam.
Oni wyjeżdżają mida, no to jebać tego top mida. Gala jeszcze jeden.
No co rundę jest lurka właśnie. dziesięć H P oczywiście zostawiam. cztery H P.
Nie, cztery gości na jeden trafiłem, tylko chujowo. Czemu nie chciałeś dwóch pałac?
Default.
ten H P jungle. And con, no.
Left side jungle.
He's ten H P.
Two C T, two C T, two C T.
Dawaj.
No, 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 no.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Ja dwa heady, zero killi, no.
I don't hear short, but
Con, close con.
I can nade con.
Under clear, under
I'm nading con.
I hear left ladder, ladder piece.
I guess, okay.
Nice, I go B, go B.
One more con maybe, guys.
You wanna get B on there?
I don't.
Yeah, we're coming B, guys.
Go short.
We're coming B.
Behind side.
Pływa.
Default plan.
Nice. Pers.
Nading window. Window and con. And under con.
One more under. No kurwa!
One window, one window. A to czyste może być.
Right side window and con and B somewhere. Window and B player.
Teraz under, under czy?
go. Tak, tak, ale chyba under, albo short, albo kurwa ladder ty.
No właśnie. dziesięć H P, kurwa.
Dobra, nie mają.
Pierdolę, jak przegrywam takie coś. Ławka, ławka.
Under, under.
Środek mają ogólnie. Tak, mają cały środek.
Still under. Under window. Short and... Short and under, under still.
Brace, oh shit.
Jest mid somewhere, watch out, regali.
Tam jest pod oknem. O.
T V already, bro, T V. Drops. Right side, on left.
Sandwich schody.
Con, one more con.
And one short. I think. Yeah, short.
Did you kill con or what?
I killed one con.
Still short picking.
Jungle, jungle. Nice.
Last short.
Nie wiem, mnie
Short peek.
Fight short.
słychać, kurwa?
Yeah, short. Get short, maybe. Could be on the smoke.
In jungle.
Window.
Ten kurwa.
Plays B.
Flashing you deep short.
In kitchen. Sprawdzisz ten under biały?
Can you flash? Tak. Can you flash ladder?
Leży.
One window.
Dziękuję, łącznik.
Push B house.
Benz.
Maybe, maybe. His B player alive, so cat boost as well.
Spalił się.
Maybe car, maybe car, car, car. His car.
Nice. Stop it.
No spalił się kurwa trochę.
Tak.
Łącznik gdzieś tam kurwa strzela.
Zaraz by ci tego... I break con, watch out.
Palili mi apsy.
Nice kill.
Under dead.
One is stairs, one is stairs
One more short.
Short.
or con.
One more short. Ja nie wiem, czy nie jest prawo okno.
Ja mogę wam jakoś dać.
Plecy, wiedziałem. I okno. Sam jesteś z bombą.
Ja wiem, wiem.
Zapierdalaj konem.
E, dwóch łącznik jest, ogólnie mamy przypał w chuj. Powodzenia. Patrzę schody od razu.
Schody, leży. Jeszcze jeden raczej.
One more mid.
Ja idę z tego apsów.
Could have reset though.
Jedź, jedź, pierdol się.
Idę na sandwich.
Uważaj, C T szybkie.
Schody, schody, dżungla.
Schody, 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 schody.
Dżungla, dżungla. Daj mi grać pierwszy. O.
Daj na twój.
On nie powinien o mnie wiedzieć.
Nice, A W.
Nice, boys. We're fucking back!
Gdzie jest A W P?
Flash behind mid.
Gram.
No i under na pełnej. Wysadzam okno.
Postać mnie od razu, postać mnie od razu.
Window.
A, on będzie ogłoszony.
In smoke!
I don't know where.
Nice.
Short, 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 short.
Short, short.
Jak on, co mnie zabił, ty?
Top idzie był smoku.
Short peeking. Short.
Dead kitchen.
Short.
One more A and short.
One more B, one A.
A and short, A and short.
Split A, split A, split A.
I'm only left, guys, come. I smoke bomb.
Short wybieg.
That's short, that's short.
Last A player, A player.
Maybe ramp, maybe ramp.
Take bomb.
Can you plant? Can you plant?
Yeah, plants, mate. I'm for mid.
Nice.
Nice.
On był w midzie i mnie zajebał w oknie?
Dobra, powrót.
Short, short. Do pressure mid, please.
Daję, daję. Plus.
Double molly window.
I'm only short.
Palę dżunglę głęboko.
three A, three A by the way.
Con and short, con and short.
Proszę, najdę.
One more. Short, short, short.
Short, burning, burning short.
Patrzę.
Co on kurwa się pali?
Wierzę, wierzę, wierzę.
Leder.
One eight as well.
Patrzę ci okno lewo.
Leder ciągle.
Jak to nie jest...
Oh lol.
Jak to nie jest frag, kurwa?
Underground, underground. Oh.
Under, under.
Under, up.
Co jest?
Kicking, kicking mid.
One H P.
Nice.
Short.
Dead short, dead short, dead short.
A and B player.
We should chill a bit, guys.
Can be con.
Window, window.
Window, window, window. Kurwa. And
That's the B player, be
Win
maybe short.
clear.
To, to, to jest A chyba, nie?
window and A. Window and A player.
Okay. Yeah.
Nie, nie, nie. Perdy to A.
Oh.
Let's go together.
Ławka gdzieś. Za smokiem. Za smokiem.
Pencil smoke.
Dead, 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 dead.
Nice.
Mówiłem.
Mastermindem jest, kurwa, się musi.
Kurwa, no znowu nie idziesz, no te A jebane, no ja nie wiem. Ja odpuszczam A.
No mam respa, to idę under.
Je, jebać, kurwa, blokujesz, chopie.
Przecież ja nie byłem w oknie.
Wcale.
To zielony był z tobą.
Out A, out A.
Palace.
Nie da się, kurwa.
Out A.
I'm B, yeah, I go.
Out A. Connect.
In jungle.
Oh, he's default. Fuck it. No. Default and triple.
Nie wiem, Tom, jak masz nie grać A, to nie koluj A, idź B.
Ja nie gram.
No.
Ja chciałem iść galę.
No ale jak masz A, no to stój to A, kurwa, no. Nie było cię...
Mam respa, to krócej under, no co ja wam powiem.
Nie było cię ani razu na A, no.